Witam was serdecznie, tutaj Cinek i robimy z gier wycinek i kontynuujemy swoją przygodę w grze Biomutant, w której to zbieramy wraki Miktonów.
Dzień z pewnością jeszcze nie nadciąga.
Musimy go ulepszyć na maksa, aby pokonać światożercę jak najlepiej. I tak sobie przyglądając, zostawiamy naszą... O, kapliczka. Naszą strzelbę, którą będziemy uczyć się walczyć, odblokowywać nowe punkty, ale interesuje mnie atak jeszcze nasze Wung Fu, ale bronią w bliskim dystansie i dwiema broniami jednoręcznymi. I to sobie odblokujemy. Tak abyśmy mogli używać dwóch broni i spróbujemy sobie jeszcze stworzyć. Zobaczymy, czy nam w ogóle gra na to pozwoli. Sprzęt. Nową broń, żeby mieć dwie. I jednoręczne bronie. Zobaczymy, czy nam tutaj się uda. Co my mamy tutaj? Kiblotkę. No dobra, no to weźmy to, jest najdroższe. A rękojeść. Weźmy tu kawałek odkurzacza. Rodzaj podstawy już mamy, dodatek. Dodatków nie mamy, ale to możemy właśnie później jeszcze dodać. No dobra, stwórzmy sobie tą broń. Odrzutnik kiblolotka jest. Ta broń zwiększa wartość twojego pancerza o 2% za każde 10 punktów żywotności. No proszę. Takie tu mamy, no. I mamy jeszcze naszą drugą broń. Jednoręczną. Tutaj. Kościany chwyt. I po trafieniu przewraca na ziemię mniejszych wrogów. Tu mamy mocniejsze, ale nie mamy i wyposażymy. Wyposaż to. Wyposaż to. I mamy tutaj nasze dwie bronie jednoręczne. Zobaczymy, jak będzie nam wychodziła walka nimi. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tylko zobaczmy jeszcze, czy mamy Wung Fu jakieś nasze. Właśnie na te dwuręczne. Nie, jednoręczne. Aha, to tutaj mamy sekwencję Super Wung Fu. No dobra. Tylko czy ona będzie się teraz zaliczała do walką na tym, tutaj właśnie, nie wiadomo. Właśnie, chyba nie stać nas na to. Zobaczymy, czy to będzie szło. Jeśli nie, no to poczekamy, aż dorobimy się tego punktu. Mamy nowe bronie, mamy wymarzoną strzelbę, więc cóż, lećmy dalej. Takie poboczne będzie spotkanie, taka eksploracja praktycznie. Eksploracja i zbieranie tych tutaj części wszystkich. Tak aby się przygotować dobrze, tylko że to jest 50 metrów, ale gdzie? Gdzie pod nami?
O, coś tu jest chyba.
Prosto między oczy.
No chodź, kolego. Pięknie, ale szybko nam tutaj poziom wbił. Super. Ty nas też zaatakujesz? Tak. No dobra, to chodź. Szybko cię tutaj gniot gęga ubijemy. No dobra, coś nas tutaj woła, to może tutaj jest to zejście, dobra. Tu będzie to zejście, od razu sobie odblokujmy. Awans, tutaj nasze szczęście dodamy.
O to właśnie chodzi.
Krytyk będzie nam bardzo potrzebny. I teraz nasz kung fu, jednoręczny, nie, a tak dwiema brońmi. I teraz odblokujemy sobie tą umiejętność, tak. Okej. I zobaczymy, co to potrafi. Dobra, już nie przedłużając, lećmy tutaj. Pozwiedzamy sobie.
Zdaje się, że to dziurunia.
O!
Przyjazna mała jaskinka.
<laughs> Ale poszliśmy. <laughs> Dobrze, że nie ma obrażeń od upadku, bo by był pierwszy zgon dzisiaj zaliczony. No ale dobra. Zamiast wezwać windę, to wpadł do szybu, no też można. Okej. Poszperamy, poszukamy, może znajdziemy tą modyfikację. Właśnie tutaj do naszej broni. O, coś tu mamy. Apteczka, no dobra, spoko, apteczki się przydają, jak widzieliśmy poprzednio, no to ładnie nas pukli, ładnie. Tutaj nic nie ma, no to lećmy. Dobra, są schody, nie będziemy spadać tym razem. Coś się schowało tutaj? Nie, oj, taki zakamarek aż się prosił, żeby coś tutaj było. Kościochwyt. Rękojeść, aha, to rękojeść, to nam niepotrzebna rękojeść. Lecimy dalej, szukamy. Może coś tam znajdziemy fajnego. Nóż mamy. Jednoręczny tnące, ale teraz pytanie, czy to będzie do naszego tutaj sprzętu. Tak, dodatki 1 tutaj. Weź zobacz. Nie tutaj chyba stwórz trzeba zrobić. O, jest, modyfikuj. Rękojeść. No to mamy. Aha, nie pokazuje nam. No dobra, czyli nie mamy. Okej. Dobra, to później się z tym zajmiemy. Może po odcinku coś znajdę, to poulepsza nam trochę rzeczy. Posprzedajemy śmieci, znaczy posprzedajemy, poprzerabiamy te śmieci.
I zobaczymy, co tam będzie się kryło. Dobra, płaszczyk kolejny, bo mamy coraz więcej tych rzeczy, ale... Właśnie, ominąłem tutaj jedno. Maska. No proszę, o, jest nawet lepsza niż to, co nasze, to wyposażymy sobie. Okej. Jak ta maska? Nie, i tak nie widać przez ten nasz hełm wielki. No ale okej. No i mamy kolejną skrzynkę. Czyli mamy już połowę. Dobra, tutaj przyszliśmy, ale tu jeszcze jakieś super łupy mamy. Trzeba się przejść tutaj, poszukać. Dobra, zbieramy. Uuu, opłacało się, legendarna. Rękojeść. No proszę. I kolejny. Taki super łup. No to słabiutko, słabiutko. Spódniczkę nawet nam dali. Dobra, i tak słabsza od naszych. Więc dobra, lecimy sobie. Pytanie, czy coś tutaj jest jeszcze. Czy obszar ukończony, ale ktoś tutaj jeszcze jest. No ale tutaj twardziej. Pięknie działadła działają.
Bliskie spotkanie.
Pięknie to działa i jest szybkie. No dobra, ale teraz pytanie, czy kolega nam czegoś tu pilnował, czy nie bardzo. O. Czy po prostu kolega sobie tutaj był. To jest ciekawe, tak sobie w jaskini takiej dużej.
Ciemność znika.
No właśnie, ale... Gdzieś na pewno wyjdziemy, tylko gdzie? O, dusznosfera tu jest. No dobra, ale jak jest dusznosfera, to powinniśmy móc przywołać naszego robota. Gdzie on jest? O, no właśnie. I już nie ma duszności. A nie przyjdziemy tutaj? Nie, nie przyjdziemy, no dobra. Daleko mamy tutaj 250 metrów.
Gdzie my jesteśmy, że... Oj, chyba źle wyszedłem, źle. No dobra. Musimy wrócić, będzie tam szybciej. Tutaj nie ma po co chyba raczej tutaj. No. Znaczy wyjdziemy tutaj i przejdziemy tędy. No dobra, spróbujemy, może jednak tędy. Powierzchnią lepiej niż po tych tam norach, zakamarkach chodzić. To by mógł szybciej ten nasz robocik chodzić, to by było lepiej. Dobra, nie mamy czasu na was, koledzy. Lecimy, bo czasu tutaj brak.
Dawaj po tych szczeblach.
No. No biegniemy, biegniemy. Mam wrażenie, że jednak nasz kolega to szybciej tutaj biega niż ten robot. No ale wyszliśmy stamtąd to. Lećmy zobaczyć, co tutaj. O, tu jakieś zielone topary się unoszą. No, o, komin to chyba reaktor jakiś był, no. Oj, nie, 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 nie. Tutaj nie wpadamy, no. Patrzymy tam, gdzie nie mamy, a później wychodzą.
Zaczyna się przejaśniać.
Tak, i znowu teraz znaleźć wejście. Gdzie mogą być te wraki? Właśnie, gdzieś musi być jakieś wejście. Czyżby tutaj? Oj nie, oj nie, byśmy wpadli. No i teraz znaleźć. Nie wiadomo właśnie, czy nam potrzebne są te wszystkie rzeczy. Co to? A sporek, chodź tutaj, bo musimy sobie tutaj mrok ulepszać. No właśnie, czyżby w tym budynku było gdzieś wejście? No dobra, musimy znaleźć wejście do tego budynku. Wydaje mi się, że to gdzieś będzie na tym kompleksie tutaj. O! Co to za żygulec się włączył?
Ten obszar jest biozanieczyszczony.
O!
Naprawdę jest tu niebezpiecznie.
Skoro jest niebezpiecznie, no nie mapę. Ale musimy biozagrożenie tutaj wtedy zmienić tutaj. Tu mamy 12%. Tak na szybko poszukajmy czegoś. To tu mamy tutaj, ten hełm nam daje. Tutaj nic. Tu nic. To mamy wyposażone. To nam nic tu nie da. Nie, tutaj byliśmy.
12% tam tylko to daje.
W ubraniu wyglądasz mniej nago.
O, to powiedziałeś.
Dobrze na tobie wyglądają.
Aha, dobra, tutaj nie. Nic nie zmieniamy. 82%, no dobra. To lecimy. Okej. Spróbujmy tutaj wejść.
Udało ci się znaleźć biordzeń 8C. Te wieże to jeden z głównych powodów zagłady dawno świata.
O! No dobra. Znaczymy teren i pędzimy.
Zobaczmy.
Co tu? Biordzeń mamy. No okej. Skoro jest biordzeń. O, tutaj mamy już kolegów, tak? No i koledzy, koledzy, poczekajcie tutaj. No coś tu jest bardzo nie tak z tymi.
Cios krytyczny!
Pięknie. Prądem albo ogniem ich. Ogniem ich. No dobra, ale to nie zmienia faktu,
Twoja energia ki wyparowała.
że powinno właśnie działać nam. O, teraz dopiero się udało. Jak one tutaj dźwięki wydają z siebie. Szybko trzeba ich pokonać, bo zaraz nam się tutaj... Mamy 60%. Pięknie. No, podobają mi się te jednoręczne, no.
Ciekawe, co można z tego zrobić.
Dużo lepiej to wygląda. Co, z czego można zrobić? Kolego, poczekaj.
Najgorsze miejsce z możliwych.
O tak mówisz? Dobra, poczekamy, aż nam zejdzie. No dobra, to lecimy. Okej, na ramienniki. Musimy gdzieś znaleźć wejście do tego kompleksu.
Tu jest jakieś wejście. Dobra, tu mamy coś, to chyba mamy skrzynię. Ale coś tu chyba jest. Aha, są kolejne. No dobra, to szybko je trzeba pokonać. No okej. No, jak one nas blokują?
A ty!
Pięknie.
To spore obrażenia.
Pięknie.
Ostro!
Wow. Pięknie, pięknie nam to idzie. Uda nam się? Musimy wyjść na chwilę, to wydamy sobie punkty. Może tutaj na tej biozagrożenie to lepiej nam będzie się chodziło tutaj. Okej. Wychodzimy, bo już 80% jest. Dobra. Niech to tutaj nam schodzi. A my wydamy sobie te nasze punkciki. Na odporność. Gdzie to było te biozagrożenie? No okej. Damy sobie 100% i pięknie. To już tam powinno spadać, tak. No dobra, to skoro tutaj byliśmy, musimy wejść do tego budynku wtedy, to wracamy.
Dobrze, że jesteś tu tylko na chwilę.
No pewnie, że tak, już mamy 100%. To jakoś tutaj się odnajdziemy. Mamy wraki kolejne. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. O, kolejne.
Obrzydliwe. Biozagrożenie, co za syf.
No, widać, widać. Podziemny obszar jakiś jest. No, ładnie nam się zrobiło. No i tak sobie krążymy, krążymy i chyba nic nie znajdziemy. No dobra, na razie to tutaj. Dobra, nie topimy się tutaj. Możemy tutaj wejść?
Zobaczymy, co tutaj jest. Albo mamy zadanie na dzisiaj znaleźć te wraki mutonów, to na wszelki wypadek na później sobie <clears throat> odblokujemy tutaj
Zobaczmy.
teren cały. No ale pędźmy dalej, bo to nam przecież bardzo dużo czasu zajmie. Gdzie jesteś, kolego? Tu. Nam zajmie bardzo dużo czasu tutaj to odkrywanie. Może to sobie zrobimy w jakimś na osobnym odcinku. No, tylko teraz wyjechać stąd, dobra. Wyjedziemy sobie stąd i zobaczymy. Lecimy na razie po to, co mamy tutaj zrobić. Jeszcze nam sporo potrzeba tych rzeczy, więc... Chyba że jest wszystko w podziemiu. I jednak będziemy musieli tutaj wejść. I chyba na to wychodzi. Nie do wiary, no dobra. Trudno widocznie. Aj, zmieniamy. Dobra, to musimy tutaj wejść jednak. No to wejdziemy tutaj.
Ruszaj, nim postanowi coś przekąsić.
W ten obszar. Właśnie, zobaczymy, co tutaj jest. No to jednak wchodzimy tutaj, nie będziemy tego zostawiać. No zobaczymy, jak szukamy tych pojemników, to trochę ich naszukamy. Tutaj będą takie odcinki, kilka pewnie eksploracyjnych. Z szukaniem tutaj. Coś tutaj chyba było właśnie. Z szukaniem tych skrzynek, no i eksploracji. Może te całe tutaj wejście, no nie będzie takie złe, jak nam się wydaje. Oj, coś tu jest. Wielki Mork, ojeja! To teraz się wpakowaliśmy. No to jednak miało być pobocznie, ale chyba jednak będzie ciekawie.
Nie masz energii.
No uciekamy, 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 kolego. Ogniem może was trochę zajmiemy, co? Podpalony. No, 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 uderz nas, uderz nas, uderz nas, to chodź, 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 chodź. O, machnij sobie. Teraz spróbujemy. Oj, szybko się obronił. Obronił się. Oj, zginiemy tu, szybko. Nie damy się.
Ale nas goni. Uparcie. No. No, nie spodziewałem się takiej akcji jeszcze w takim pobocznym odcinku. No jak to tak może być? Oj, zdenerwował się kolega. Pięknie, pięknie unikliśmy, aż nas spowolniło tutaj. I drugi raz, no. No wykończmy ich w końcu, bo to nasze te małe robaczki tutaj. Kolejny pad, zostaliśmy sam na sam z tym naszym wielgachem tutaj, wielki mork.
Nieźle obrywa.
O, ale nas tutaj
O wiele lepiej.
przygwoździł. Uciekaj, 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 uciekaj. No na końcówce się nie poddamy, no gdzie? Nie poddamy się, pewnie, że nie. Chodź tutaj. Jak unika teraz. Uciekaj, uciekaj.
Nawet nie próbuj z tak małą ilością energii.
Ładuj strzelbę. No chodź tu. Jest! Mamy to. Mamy to. Pięknie. Obyś dał nam coś ciekawego. Jeden punkt dał.
To aktywny, biozanieczyszczony szlam. Wystarczająco wiele gluta, by wywołać zmiany na poziomie molekularnym.
Co to jest? Możemy zmodyfikować kolegę. Nawet zwiększyć go możemy. No proszę. A spróbujmy tak. Okej.
Nie prędko o tym zapomnisz.
No, nawet nie wiedziałem, że coś takiego można tutaj stworzyć. No ale no dobra, pokonaliśmy go i co teraz? Musimy szukać dalej tego przejścia. A tu jest coś. Właśnie, tylko jak tu się wdrapać teraz? Jak tu wejść?
Patrzymy, jest tutaj coś? Nie ma tu nic, żeby się chwycić nawet. No nie wiem, czy kolega jest w stanie wejść, ale tam jest łup. No kolego, skakuj tam, bo nie wyjdziemy stąd. Co się teraz stało? Nie możemy nigdzie wejść? Jak stąd wyjść teraz? Nie no, powinien tutaj doskoczyć. O! No jaki on uparty jest, no nie chce wskoczyć. O, dobra, odbija się od ścian. No dobra, no to okej, tylko... No ten łup nam przypadnie, no. No nie wbijemy tam raczej. Chyba że dojdziemy z drugiej strony, no ale dobra, no ale weszliśmy tutaj w innym celu praktycznie.
Nie przestawaj wchodzić.
No dobra, ale gdzie my mamy ten nasze wraki? Tyle chodzenia i na nic, to będziemy chodzić, ulepszać, ulepszać, a nie musimy go tak ulepszać.
Bohaterowie są nimi wyłącznie dla innych, ale albo robią swoje, albo nie są bohaterami dla nikogo.
Tak mówisz, kolego, a tak faktycznie byliśmy tutaj na dole, ale nadal nie wiemy, gdzie jest tutaj to wejście. Gdzie to może być? Niby jest, spróbujemy może tutaj wejść. Może też jest jakieś zejście na dół. Coś tu tutaj burczało? Nie. No i cóż, zgubiliśmy się. Nie wiadomo, gdzie jest ten wrak. Musi gdzieś być pod ziemią widocznie. Dobrze ukryty. No i tak błądzimy, tak nam się trochę smutno, nudno zrobiło. No ale nie wiadomo, gdzie on jest. Skoro jest niby gdzieś tutaj. Ale wejścia nie ma. No nie ma, no cóż, to pozostawimy to. Nie wiem, a w przyszłym odcinku zajmiemy się już tym naszym światożercą. Spróbujemy bez tych wszystkich wraków zajść, no bo tak.
Słabo to wyszło. No ale cóż, no dobra, znaleźliśmy jakieś pozostałości po elektrowni. Coś nam udało się zrobić, mamy nowe bronie. No dobra, taki odcinek eksploracyjny zakończymy, a w następnym odcinku spotkamy się już może z tym światożercą i zobaczymy, czy uda nam się go pokonać. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!